Witam serdecznie, z tej strony DEVETOPER. Coś wam ciekawego dzisiaj pokażemy, ale znowu nie wiem, gdzie jest Sebastian. Sebastian, co ty znów robisz?
Angela! Angela! Dobry, DEVETOPER, Sebastian Łaszewski z tej strony. Uparliśmy się dzisiaj na miejscowość San Javier na wybrzeżu Costa Blanca w Hiszpanii słonecznej. Deweloper buduje tutaj apartamenty z dolnym ogródkiem, a ci, co będą na górze, będą mieli fajne solarium na dachu. Tak to sobie wymyślił i tak robią. Widzę, że tutaj na pewno był pomysł indywidualny, że gość czy klient jakiś wymyślił sobie i zażyczył, że chce mieć garaż zamiast jakiegoś pokoju. To jest wszystko kwestia umowna. Jeżeli są to takie projekty, że wille czy na dole można się dogadać z deweloperem, żeby po prostu zrobił nam zamiast kolejnego pokoju garaż. Chodźcie, zobaczcie, tak to wygląda w fazie budowy.
Tu contrato.
A tu jest etap.
Contrato, me da dinero, te mato. Tu contrato, me da dinero, te mato.
O, tu jest fan FC Barcelony.
Tu contrato, amigo. Me da dinero, te mato.
A tak to wygląda już jako gotowy projekt. Deweloper przeszedł przez ulicę, buduje kolejny etap. Tam z tyłu to jest wszystko jeden i ten sam deweloper. Zobaczcie, jak fajnie wyglądają te domki. I nadal jest to odległość od morza. Tam, gdzie jest ten wieżowiec, jest plaża, czyli na moje nie jest to dalej jak 800 metrów. Cisza, spokój, zaplecze sklepów, jest przystanek autobusowy, także da się żyć i da się też przyjeżdżać przede wszystkim na urlopik.
Se siente esto, ¿verdad?
Resztę dowiecie się wszystko na stronie devetoper.com, na którą Was serdecznie zapraszam.